Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Sprawdzanie stanu opon w samochodzie jest czymś, czego nigdy nie należy pomijać. Marco Carbajal, siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, trzynasta pięćdziesiąt dwa S. Większość ludzi pamięta o sprawdzeniu ciśnienia w oponach lub obróceniu opon pojazdu, gdy zabierają go do sklepu. Jednak śledzenie głębokości bieżnika każdej opony jest równie ważne. Na szczęście istnieje łatwy sposób, aby zrobić to w domu za pomocą znanego na całym świecie testu Penny Test, a wszystko, czego potrzebujesz, to grosz. Co to jest test grosza? Penny Test to stara metoda określania, kiedy nadszedł czas na zakup nowych opon i nie zajmuje dużo czasu. Może być trudno określić, kiedy potrzebujesz nowych opon do swojego samochodu, patrząc tylko na głębokość bieżnika, ale test jest łatwy do zrozumienia i wykonania. National Highway Traffic Safety Administration, N H T S A, zaleca ten proces pomiaru głębokości bieżnika. Rozumowanie organizacji wspieranej przez rząd jest proste. Oponę należy wymienić, gdy jej bieżnik zużyje się do około dwa przecinek trzydzieści dwa cala. Co ciekawe, grosze są idealnym narzędziem pomiarowym. Jak to działa? Po prostu trzymaj grosz do góry nogami, upewniając się, że głowa Abrahama Lincolna jest skierowana w stronę ziemi. Umieść grosz na głębokości bieżnika opony. Jeśli widać czubek głowy Lincolna, nadszedł czas, aby kupić nowe opony. Dlaczego jazda z niskim bieżnikiem jest niebezpieczna? Gdy bieżnik jest całkowicie zużyty, samochód staje się śliskim bałaganem. Zużyte opony nie zapewniają tak dużej przyczepności na drodze, a to poważne zużycie może prowadzić do poważnych zagrożeń dla bezpieczeństwa, takich jak zwiększone ryzyko akwaplaningu i poślizgu na mokrych lub zaśnieżonych drogach. Ponadto droga hamowania będzie dłuższa niż zwykle. Wyrobienie w sobie nawyku przeprowadzania testu grosza co kilka miesięcy i wymiany opon w razie potrzeby może pomóc uniknąć powyższych zagrożeń. Możesz być zainteresowany.